Także witam tutaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy środę 5 czerwca. Jestem sobie na pszenicy, na plantacji pszenicy ozimej. Przechodzę sobie właśnie, można by powiedzieć, ścieżką technologiczną. Natomiast no, takiej ścieżki tutaj nie robiłem. Została ona tak jakby ujeżdżona pod wpływem wszelkich zabiegów, no, kół ciągnika. I w tej ścieżce tam gdzieniegdzie coś rośnie, a jak rośnie, to wiadomo, zostało przygniecione i się pojawiają choroby. Także tak naprawdę na to się nie ma co patrzeć. No i jest tutaj odmiana mewa, odmiana oścista, z tego względu, że wszędzie dookoła są lasy. Tam 60 robi w dyniach, ale nas to w tym momencie nie interesuje. No i taki pierwszy, lepszy. No i tutaj taka pierwsza, lepsza roślina. Trzy mamy liście, wszystkie są zielone. Dalej tam czasami gdzieś dwa liście zielone, reszta po prostu usycha. A czy jakieś są choroby? Nieznacznie gdzieś na dole te liście są takie przebarwione w ten sposób. Jeżeli o choroby, to się nie znam, nie wypowiem. Ci, co się znają, mogą w komentarzach napisać, co to jest. Tu gdzieś jakaś tam, wiem, tu jakaś rdza czy coś, no, na tych liściach akurat. No w każdym razie powiem tak, nie będę pryskał na T3, gdyż uważam, że jest to zabieg niepotrzebny. Tym bardziej, że tutaj plon, jaki oczekuję, to w tym momencie to w granicach 4 ton z hektara. Odkąd popadało, to trochę się ta pszenica poprawiła i myślę, że ten wynik jest do osiągnięcia w tym momencie. Jak będzie więcej, to fajnie. Co prawda jestem tutaj na tej średniej części pola. Zaraz pokażę Wam tam na drugiej połowie gorszą pszenicę, ale takie same stanowisko. Gorszą dlatego, że było to siane swoimi nasionami i no widać, że ta pszenica po prostu już wymaga wymiany, także ostatni rok to było siane. W tym roku posiałem kwalifikowanymi nasionami, a jeżeli, znaczy w zeszłym roku posiałem, w tym roku będę dopiero siał na jesień, to prawdopodobnie znowu zrobię tak, że na hektar pola, jeżeli będę siał pszenicę, wezmę nasiona kwalifikowane, a resztę po prostu posieję tą, którą w zeszłym roku wziąłem jako kwalifikowane nasiona. I niestety, jeżeli będę siał, to znowu to będzie odmiana oścista. Mam plan zasiać hektar 60. To te działki, gdzie mam w tym roku posiany rumianek za lasem, to tam to już stanowczo jeszcze bliżej będzie lasu, tam to stanowczo musi być odmiana oścista. No i tam przede wszystkim jest lepsza ziemia.
A tutaj jestem na tej części pola, gdzie jest pszenica ostroga. No i mówię raz, że no ta odmiana jest już wyrodzona, w sensie tutaj wymaga ona wymiany. Chociaż może powiem Wam tak nie do końca. Może po prostu ta odmiana akurat gorzej się przyjmuje na słabszych stanowiskach, tak? Tak patrząc się na tę odmianę mewę, to jednak ona na tej słabszej ziemi lepiej wygląda. Ale czy wyda lepszy plon, to się okaże już podczas zbioru, bo to, że ona sobie jest wyższa, to nie znaczy, że będzie dawała więcej ziarna. W sumie to można nawet zobaczyć. Zobaczcie, tak wygląda kłos ostrogi. W tym momencie tutaj na piątej klasie ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pięterek. Przykładowo jeden kłos. I to mówię, to jest taki zgórek, że tak, ludzie tu dookoła sieją dynie, rumianki. No i tyle, bo to taki właśnie zgórek jest. To ja się wyłamałem i pszenicę posiałem. I tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tu 7 pięterek. No i tak to wygląda. Może ktoś zapytać, jak wygląda z opłacalnością tej uprawy. Tak szacuję, że przy tym nawożeniu i przy tym, co zostało tutaj wykonane, czyli dwie ochrony fungicydowe, trochę nawożenia, azot na kłos. Powiem tak, nie dawałem azotu na kłos, dawałem od razu wcześniej 100 kg około, tak tylko wtedy, jak około 15 maja popadały deszcze, tak żeby właśnie wzmocnić tę roślinę, bo wtedy akurat ona jeszcze coś tam trochę mogła podrosnąć. No i to, żeby dało więcej plonu, więcej ziarna, na zawartości białka mi nie zależy, bo i tak ta pszenica, jeżeli będzie sprzedawana gdzieś, to tylko i wyłącznie na paszę, a tu przy tym to już nie ma żadnego znaczenia. No tutaj ten wyschnięty teren jest. Idę tak całą długością pola, przejdziemy się, zobaczymy w niższym terenie. No tutaj to tak trochę większe jak po kolana. Ta pszenica w ogóle nie była skracana, bo na piachach tutaj nie było takiej potrzeby. Jedynie było stosowane Cuadro na usztywnienie, tam 0,4 jednostki na hektar. No i jeszcze wracając do tematu, jak to z opłacalnością tej pszenicy wyjdzie. Powiem tak, wszystko co zbiorę powyżej 2,5 tony z hektara, to będzie zarobek. Bo na bogato tu tutaj nie idę. Widzicie tutaj na przykład o te liście, no to chyba już z powodu suszy, tak? Takie kłosy, tutaj ta ziemia jest taka już wyschnięta. Zboże już przekwita powoli. No tutaj są takie te plamy, kiedyś pokazywałem podczas pryskania.
Tam jest niby więcej wilgoci, ale ta pszenica lepsza nie będzie, bo tak naprawdę tej wilgoci u nas wciąż jest za mało, bo w całym maju spadło 60 litrów deszczu, a w czerwcu 2,5 litra jak do tej pory. Jeden mały deszczyk przeszedł gdzieś tam koło 3, 2 czerwca. No i o dobra, no to tutaj już widzicie, trochę lepiej to wygląda. No i ta odmiana widać ostroga względem mewy. Gorzej wygląda na słabszych ziemiach. To już mówiłem. I jeżeli nawet by gdzieś się jakieś pojawiły objawy chorób, to są jakieś znikome ilości, dlatego że tutaj nie ma takiego intensywnego nawożenia. Ta pszenica nie jest gęsta, ona jest przewiewna, więc uważam, że na tym można trochę przyoszczędzić. Ona już jest i tak wykłoszona, dosyć sztywna, o zobaczcie, no to jest żadota. Także nawet tutaj, no nie wiem, no chyba żeby coś popadało, ale teraz to już jak w tym momencie to nie zrobiłoby się tej trójki, to tak naprawdę później to już nie wiem, czy jest sens, czy nie. Tak naprawdę to cały czas się uczę. Dopiero można by powiedzieć, od tego roku podchodzę do, znaczy od zeszłego roku, ale już kończąc na tym roku, zbierając te uprawy, podchodzę do upraw po prostu, jakby to tak powiedzieć, bardziej profesjonalnie, czyli zrobię badanie gleby, nawożę pod kątem jakiegoś plonu, powiedzmy zbieram ten plon, czyli w tym momencie załóżmy, że uda się z tej pszenicy zebrać 4 tony z hektara, to w przyszłości, jeżeli będzie tutaj siana pszenica, to będzie nawożona pod kątem właśnie ilości zebranej z tego pola, no plus tam, nie wiem, tonę więcej, bo prawda, chcemy, żeby ta tendencja jednak zbiorów była większa niż mniejsza. Jeżeli zabierzemy 5 ton, to kiedyś będziemy mogli nawet nawozić na 6 ton. I taki jest plan, takie jest założenie. Średnia będzie wyciągana ze wszystkich upraw, które tu będą. No i przede wszystkim staram się, żeby na każdym polu było siane, no, inaczej, może na każdym polu staram się, żeby rosła uprawa roślin. Staram się, żeby na każdym polu jakaś roślina rosła nie częściej niż raz na 4 lata, więc mimo tego, że chociażby hiper ekstra, nie wiem, z pszenicy były pieniądze, to i tak nie posieję jej tutaj wcześniej niż za 4 lata. Nie wiem, tak sobie ubzdurałem, że tego się będę sztywno trzymał. Płodozmian tak jakby uważam, że będzie na pierwszym miejscu. Po prostu będę starał się siać rośliny w miarę opłacalne, coś tam szukał nowego, kombinował, tak, i co roku przeliczał, co na tych moich działkach pod tym kątem, jak nawożę, jak właśnie zbieram, ile zbieram, to już wiem, powiedzmy, co mi się najbardziej opłaca, co mi się mniej opłaca, bo to nie jest powiedziane, że z pszenicy możemy zrobić najwięcej, z jęczmienia trochę mniej, czy tam w ogóle z rzezowca możemy nic nie zarobić, bo to wszystko zależy od ziemi. Jeżeli mamy szóstą klasę ziemi, takie piachy, jeżeli posiejemy pszenicę, to my na pewno mniej zarobimy, niż byśmy tam posiali owies, bo owies lepiej będzie rósł na tych słabszych ziemiach. Także takie to podejście mam co do tego. No i tyle. Co jeszcze? Przejdę się tutaj w lepszej części pszenicy. Teraz jesteśmy w pszenicy mewa i wejdę znowu w ten niższy teren. To widać było, jako tam byliśmy w dole niedawno, że tamta pszenica jeszcze ma taką naprawdę sporą masę, czyli ona jeszcze długo się będzie trzymać. No a tutaj w tym momencie, co idę, to jeszcze jest, znaczy już jest taka wysuszona, czyli ona będzie wcześniej dojrzewała i wcześniejsza do zbioru, chociaż i tak to będzie się czekało, żeby cała plantacja była na wylot do zbioru. Tutaj na tej ostrodze, znaczy na tej, tutaj na tej pszenicy mewa z Cuadro było zastosowane dwa razy. Żadnego regulatora wzrostu też nie dawałem. Ta pszenica jest naprawdę sztywna, zobaczcie. Chociażbym mu tako ruszał nią, to ona w tym momencie nie ma zamiaru się kłaść i sypanie jakichś Metax Maxów czy czegokolwiek innego do opryskiwacza tylko po to, bo taka dawka się należy, to nie ma sensu. Jeżeli jest słabsza gleba, możemy na tym czymś zaoszczędzić. No powiem Wam, jeżeli by była o taka pszenica na całym polu, jak jest w tym momencie tutaj, na przykład na kłosie mamy pięterek raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, to z tej części pola mógłbym śmiało mówić koło nawet 6-7 ton z hektara. Niestety taka część pola to jest jakieś 20 arów, może 30, a reszta no to sami widzicie. Dobra, to taki filmik. Uuu, jaki pająk na drodze mi stanął. Idź. Dobra, to taki filmik z pszenicy dodałem, żeby Wam pokazać, jak wygląda w tym roku. Uważam, że w tym roku lepiej o nią zadbałem.
Lepiej została nawożona i ochroniona, przy czym też się staram ograniczać do minimum, bo tam niektórzy mi zarzucają, że ja to w ogóle tyle chemii walę, tak? Ale dwa razy opryskać od grzyba w jakiś tam po jednym środku. Co prawda, no ta jedynka to była dwoma środkami robiona, bo raz poprawiałem na ochronę podstawy źdźbła, bo co się okazało tam w sklepie, gdzie kupowałem środki ochrony roślin, źle mi doradzono. A co z pszenicą tam na ogrodzie? Powiem Wam tak, ona się trzyma. Tam nic dodatkowo nie wzmacniałem ją. Taką samą ochronę robiłem jako w tej pszenicy, co tutaj, czyli dwa razy Cuadro i żadnego skracania, a tam by się przydało, bo są takie miejsca nieduże, wiecie, tam to może takie 3 ary, nie? Taki placek się wyłożył po gwałtownej burzy, ale te kłosy z powrotem się podniosły i połowa tak jakby zboża leży i źdźbło przekierowane jest do góry. Także, ale to tam mówię, no to tam jeździć opryskiwaczem już w tej fazie wzrostu do przodu, do tyłu, cofać, to sporo by się nagniotło. Jeszcze kołami bym pokładł to i tak jakby pobudził te zboże do dalszego wylegania. I po prostu teraz już będę wiedział na przyszłość, że tak czy owak, czy jest suchy rok, czy mokry, tam jakąś tam minimalną dawkę, no już nawet tego Medax Maxu, jakieś 0,4 kg na hektar można zastosować. Dobra, tyle w tym odcinku. Na razie Wam i cześć.